Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Dungeons 3. Dobrze, w ogóle nie wiem, co my tu mamy odblokowane, co nie mamy odblokowane, zaraz sprawdźmy. Pełnienie interere, zombie się robią, szkielety mamy zrobione, co mnie cieszy. <clears throat> Więc zaraz będziemy mieli kolejne. My nie mamy nikogo tutaj. A, bo my żeśmy mieli awarię, z tym, że ledwo żeśmy tu wyszli i od razu przyszli przeciwnicy. Jak tam moja armia? Powoli się leczy. Znaczy no powoli. Jedyny, kto nie jest wyleczony, to zombiaki.
It's payday.
A w sumie ich nie trzeba leczyć.
Command me.
Lecimy. O, Jesus, wypłaty jeszcze. No tak.
Who do you want dead?
<clears throat> Nie może być za łatwo. A, teraz ostrożnie trzeba będzie tutaj pójść na górę i spróbować rozwalić tych panów tutaj. Oj, mają Gunnera, to jest źle. A może Warriora chociaż jednego zabijemy zanim... Dobra, udało się zabić Warriora. Drugi zdedził. <clears throat> To znaczy, żeby zniszczyć jego wieżyczkę. Dobra. Poszło. Szybko i sprawnie. No to mamy wszystko dla nas przejęte. Aha, to żeśmy tutaj się roz... Oj, oj, oj. Trochę tu tych panów jest. A, bo tu jest portal, dobra. Zostańmy na chwilę w tym miejscu. Co tu zrobić? Powiększyłbym skarbiec. To się jest dosyć istotne. O, tyle wystarczy na razie. Tu jest archiwum. Dobra, tutaj czy cokolwiek biorą z tego złota? Powoli. Niestety nie tak szybko, jakbym chciał. Czy stąd zabierają złoto? No, też nie tak, jakbym chciał. To na szczęście już znika. To stąd zbiorę całe złoto od razu. Przyniosę do nowego skarbca. Zawsze zbiorę większość. I wrzucę tu. Oj, już trzeba skarbiec powiększyć. Again. <clears throat> A zaraz, sporo miejsca jeszcze na to jest. No i nie ma już żyły złota. Bardzo mnie to cieszy. Czy w tym miejscu... O, w tym... Zostawimy sobie... Aj. Na razie tutaj jeszcze ten skarbiec. Bo chcę, żeby to mi wykopali.
There are enemies in your dungeon.
Już przylazło to.
Oh, you're very, very sad.
Ginąć! Szmatławce cholerne. Ojej, ojej, oj, trzeba sobie powiększyć ten. No, wykopałem na powiększenie, ale powiększyć nie powiększyłem już. Czy ja mam... A da, to jest już na drugich tych łuczników. Bardzo mnie to cieszy. Tylko jeszcze tak. Poza tym, że to trzeba powiększyć. To tu w sumie chętnie bym sobie przemienił już na żyłę na ten. <clears throat> Powiększenie tych nieumarłych. One nie ma tak dobrze. Kurczaki, indyki, KFC. W sumie wezmę oba od razu na KFC. Wydaje mi się, że to będzie dobre wyjście. Zombiaków można mieć więcej, można mieć więcej zombie. Świetnie, to ja nie będę się opierdzielał. Wrzucę sobie tutaj jeszcze tą trójkę. A, ty zostań, bo tu już jeden zombiak jest powstały. No i to ja rozumiem. <clears throat> Armia jest od razu fajniejsza, większa. O, i już mamy więcej goblerów u siebie. Ja powiększę jeszcze sobie to tu. Ja myślę, że to może być dobre wyjście. To jest tak. Gdzie jest? Jest Lecture Hall. Że będzie tu dobudować. Mam nadzieję, że dojdzie mi chociaż jedno miejsce dodatkowe. Takie jedno stanowisko może bardzo dużo zmienić u nas. I to jest jedyne miejsce, gdzie mogło być? Jeciu. A jest, dobra. I co? I nico. Ej, czemu wszystkie te powypadały? Halo? Aha, bo się tak rozdziela, o dobra. Byłem święcie przekonany, że to się wrzuca do tego, do którego ja przyrzucam. Zawał był. I to niezły. Tylko 5? Myślę, że było tego więcej, ale dobra, mogę się mylić. Weźmy sobie złoto. Dodatkowa jednostka. Jestem za tym, żeby sobie wziąć. Co mamy? Arachnidy, 2 impy, orki, nagi. Sprawdźmy tak.
<clears throat> Z jednej strony wziąłem kolejnego orka, z drugiej strony przydałoby nam się więcej demonów dystansowych. Dobra. Dystansowcy przede wszystkim. Wiadomo, moja strategia jest niezawodna. To było widać, w jakiej grze ja tak robiłem.
Give me my orders.
W jakiej grze ja robiłem tak, że wrzucałem ciągle takie jednostki jedne i te same. Dystansowe.
Payday.
Chyba tą grę nagrywałem. Nie wiem, za sobie teraz nie przypomnę.
Thanos must die.
Chodź tu.
And again, the ogre was supplied with a truly absurd amount of beer, which he tossed down in just a few seconds.
Okay, that will have to do for now.
Teraz mi to nie zaspokoił. Nie w Dungeonsach 2.
Get a move on, Roly-Poly. It's time to flatten lots of winter.
Kurde.
Okay, but ogre bit rusty.
Simsy nie, spory nie.
Ogre must do warm-up fight.
Będę musiał później sobie sprawdzić wszystkie gry, jakie nagrywałem.
Probably opponents in forest. Opponents good for warm-up fight.
<clears throat>
Opponents from forest maybe also burn for small fire later.
Oh, aha, on teraz będzie chciał wszystko zabijać.
What? Wait, where are you going? But the city is... No! Come back, you idiot!
On się nazywa Promil?
And so it was that the armies of evil set out to follow the ogre away from Lotsa Winter.
No, najpierw trzeba tych zabić w takim razie. Nie ma opcji. Aha, a jeszcze przymierze przylazło mi do chaty. Ich pogrzmiło chyba.
Hey! Those opponents! Time to mosh!
Kurde, muszę sobie szybko pierdyknąć ten. O, jeszcze tam dorzucili większą armię. No nie, no świetnie, idealnie po prostu.
Your dungeon heart is under attack.
Pozdychamy jak nic. Ja muszę sobie walnąć zaklęcie teleporta. I sorry, choćby skały strały, ja muszę się najpierw cofnąć. Wszyscy tutaj będą rozwaleni, to idziemy na górę. Z powrotem. Bo to jest głupie.
Where are you taking me?
To mi się tak durnie trafia,
Everything good must die.
że co jestem na górze i próbuję coś zrobić, misjowego zwłaszcza, to od razu mi się pojawią przeciwnicy. Nie wiem, jak oni to rozplanowali w tej grze. <clears throat> A definitywnie to im nie wyszło. Dobra, lecimy do przodu, bo oczywiście troll się nie zatrzyma. Troll, Boże, ogr. Dobra, lecimy na tych.
I oczywiście my wszystko rozwalamy, a ogr siedzi z tyłu. Jeszcze mi zaraz jednostki popadają przez to wszystko. O, dobra, on idzie naprzód, niech idzie. Idź, idź, idź. Idź się tłucz. Ja już mam na ciebie wywalone, stary. Oczywiście Gobabot musiał się rzucić. Nadgorliwiec jeden. No, porozwalajmy na razie tych, co nam są nieprzydatni. Rozwalmy im tutaj haciendę. Troll niech chociaż zabije tego jednego Stoneguarda. I co, tu się nie, tu się jeszcze nie kończy twój szlak. Ty gdzieś jeszcze do przodu idziesz. Oj, oj, oj. No powiem, że niezbyt mi się to podoba. Ja pójdę na researcha. Co tu mamy?
The ogre stubbornly ran ahead and turned left at a fork in the path.
O, arenę. Nie wiem, co ono robi, ale mamy arenę.
The cautious eagle wondered what there was to discover in the other direction.
Weźmy sobie tych, chociaż nie jest to potrzebne, bo nie mamy jeszcze nawet.
Undaunted, the ogre sprinted on.
Ale mniejsza o to. Czy on tutaj idzie na drzemkę? Ent?
Ah, real opponents, it's clobbering time.
Żartujecie sobie, mamy Enta.
Ouch! Hey, for you I meant.
The ogre had found a worthy opponent for his warm-up training.
Mam nadzieję, że go zabiję, zanim nas ogłuszy.
The fight was on.
That was good fight.
<coughs>
Oh, ogre very tired now.
Aha.
Take short nap.
Świetnie, czyli ogr znowu idzie na drzemkę.
Then
Za fajfusiarz jeden. Tu była jeszcze jedna armia, to ją sobie rozwalimy. Co oni mają maga.
Again?
Nie, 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 to się cofam.
Again?
Chociaż dobra, już ich rozwalmy.
Will this never end?
As the ogre's turgid little eyes closed in sleep and inevitably began to snore, a large party of adventurers set out from Roxawinter.
Jak już przyleźliśmy, to zróbmy co trzeba. Najpierw ten.
They had accepted the quest.
Mag jest największym zagrożeniem, tak na dobrą sprawę. Więc zajmijmy się nim, zamiast nawalać randomowych ludzi.
Kill the ogre. After all the work we put into that whole thing. Ugh, like hell!
Poszło.
Rock'em sock'em, tie their shoelaces together.
Bierzmy na szybko księgę. No teraz zapis. I wycofać się. Kto ma... O, to ma... Ogr. Ogr, boże, ork. Ironhide. Hammerfist. Spoko.
What's up?
Ile jednostek mi pozdychało? Zombie. Tu nic nie ma. Pewnie demony. Tu są demony. Nie? Że wszystko przeżyło poza demonami? O Jesus, co tu się ze mną tucze? Z jakiej racji? Czy oni chcą mi zabić? Oni pewnie idą, żeby zabić tego, ogra. Ja go będę musiał jeszcze bronić, no na pewno. Bo ja nie mam co robić w życiu, tylko ogra chronić.
There are enemies in your dungeon.
Jeszcze orka mi zabili i jeszcze...
The overconfident evil's puny little army charged on lots of winter, death wish in hand.
No nie! No chyba was posrało. Wychodzę stąd, nara.
The local heroes laughed.
Ouch! Ogre head hurts. Blows not good for ogre.
Wszyscy tu. Gobliny, możecie się nie nawalać tam.
I need healing beer.
Właśnie.
That make head so light.
Beer. Beer. My word, does it ever stop?
Obviously not. The foreseeing evil had anticipated something like this and had already gone into production.
Ja pierdzielę ten biznes. A jeszcze przecież tu mi łażą, no tak. I mi wybijają. <clears throat> Przepraszam, czy... No. Miałem wtedy, czy te jednostki mi tutaj się nie przychodzą z powrotem?
The good evil lost no time in delivering the beer to the ogre.
Czy mam jakieś dziwne wymagania? Idziemy do domu. Macie, kurcz się. Ta armia jest o kant tyłka rozbić. Naprawdę. Tak jeszcze tu wszystko, tu, wszędzie, wszystko mi dajcie, od razu. <clears throat> 15 na 20. A, dobra, myśl, myśl, Heros, myśl. To ci się przyda. Sale relaksacyjne. Ulepszenie talii też.
This power, it's so incredibly strong.
Większa armia też by się przydała. I sukuby. Żeby mieć Pitfinda. Odblokujmy najpierw sukuby. Ja mogę wstawić sale relaksacyjne. Myślę, że w tą stronę. Stąd. No potrzebuję 3 na 3 chyba. Jedna. 3 na 3, 3 na 3, 3 na 3, 3 na 3. Da, będą 4. <clears throat> Tylko tu od razu zaznaczmy. Zrobimy sobie tak.
A wy mi to ładnie wykopcie wszystko. Ile zostało? 13, czyli powoli wykopują. Bardzo mnie to cieszy. To wykopują. Też wykopują. O, zmywarka się skończyła robić.
The Absolute Evil's little snots had dug out a new room.
Gdzie? Aha. No to mi w ogóle całą koncepcję psuje. Zresztą tu czemu nie zbudujesz? Jeśli mogę... Aha, bo tutaj nie otworzyłem, to byłoby jedyne wejście do tego pokoju. Wszystko jasne. Czy nas stać na taką wielką salę relaksacyjną? Zakładam, że nie. Raz, dwa, trzy. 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 No, nawet nas stać jednak. Jakby się zmieściło jednak więcej, tych one chyba jednak 2 na 2 potrzebują. Tak, to są 2 na 2. Nie wiem, czy mi się uda, że 3 na 3. No to mamy 9 tych. Jestem za. Teraz tylko trzeba tak. To wszystko zakopać. Tu ci niech sobie zostaną. Mam ich w dypie. Żeby nie mówić brzydko. To mi nie jest potrzebne, ale na nie jest potrzebne, po prostu wziąłem, żeby było. <clears throat> Co tu dalej mamy? <clears throat> Ten goblin. A, on co... Czy moja Banshee nie może ich wskrzeszać, czy Kiciul? A jak ja go tu wrzucę? Mogę? Nie mogę. A, Snorty są zajęte wszystkim... A nie, dobra, wpadł. Nie mówię, że Snorty są zajęte wszystkim, tylko nie tym, co trzeba. Dobra, koleś wskrzeszony. Trzeba go jeszcze tylko doleczyć. Wszystko, kurde. <clears throat> Co tu mamy? Coś, co by się przydało. Chitynowa zbroja. O, aiming juice, tak. Większy zasięg dla moich jednostek się przyda. I znowu mi idą. Ja pierdzielę, nie mogę sobie dać spokoju w końcu. I tak zdechną, więc co im szkodzi? Ja będę miał spokój, oni nie zginą, wszyscy będą szczęśliwi.
There are enemies in your dungeon.
Oni mają z tym, że chcą umrzeć.
Evil comes.
From above.
A, tylko jedno. Jedno, jedno, jedno. Ty. Gdzie są leża hordy? Ja rzuciłem leża hordy. Tu jest piwiarnia, a tu jest horda. Dobra, masz. Właś. O, dobra. Impy będą ulepszone. Talię jeszcze nie mogę. U tych mogę chitynową. To wezmę. U Nag bym jeszcze wziął ulepszenia na pewno.
Payday.
Tego jest za dużo dla nas. My się z tym nie wyrabiamy po prostu fizycznie. Jak tam idzie z KFC? Ile mamy kurczaków? 51 na 5. Dobra, to już... To nam starczy cały czas, to tym się przejmować już nie muszę. Arkanium nam starczy takie duże, to nam starczy duże, to jest nawet za duże, bym powiedział. Defibrylator starczy, więzienie większe nie jest potrzebne. To czekam tylko, że móc sobie... W sumie dobra, tu i tak nie trzymają tego złota. Aż żal mnie ściska, jak to patrzę. A tak to zrobimy sobie jakkolwiek lepsze leże dla nieumarłych. No, buduj się, mały przyczłapie. <clears throat> O. No i to ja rozumiem. Więcej mięsa, boże, miejsca dla Banshee na przykład. Ile już nagrywałem? 20 minut. U mnie jest na zegarze, praktycznie nic nie zrobiliśmy. Ejej. Okej, Hiknowa jest. Healing Hands. Wezmę. Szybsze leczenie się przyda. To już nam starczy do końca gry. W sumie więzienie bym mógł jeszcze troszeczkę powiększyć. Wziąć pewność, że więcej więźniów się zmieści. Tak, nie wiem po co, ale niech będzie. <clears throat> W sumie więźniowie też tworzą, jak umierają te punkty zła. A to się przyda. Nie oszukujmy się. A, powiększmy już ostatni pasek też sobie zrobimy.
A ja sobie przypomniałem o tym, w którym miejscu było. I to nie było to, tylko było Orcs Must Die i to było z moimi tymi łucznikami. Teraz sobie przypomniałem. Łucznicy tam byli moją drogą do sukcesu i tutaj jest podobnie. Strzelcy są moją drogą do sukcesu. Ja sobie powiększę jeszcze talerza. Mogłyby się przydać. Zresztą w tą stronę mamy dużo miejsca, więc można to wykorzystać. Jeszcze mi wykopcie ten pasek. Będę miał dwa. To będzie na kolejne miejsce dla hordy. Że tak z hordy aż tak dużo nie korzystamy. Ja chcę się zaraz niedługo całkowicie przerzucić na nieumarłych i demony. Tylko no, żeby to zrobić, potrzebujemy mieć więcej jednostek nieumarłych. Na samych demonach i banshee nie pociągniemy. Jej, jej, jej. Dobra. Powiększamy. Ile? O Jesus, nie stać nas. Jesteśmy za biedni. Skąd u mnie takie braki kasy? To jest wliczane w mój hajs. To jest wliczane w mój hajs, to mi się nie podoba. Przydałoby się więcej gnojków. Jakby ich było więcej, więcej by mi kopali. Dobra, powoli się odkuwamy już, nie jest źle. Tu po 30, stąd powoli wykopują. Myślę, że to jest główny problem, że oni wykopują tu wszystko wokół, <clears throat> a nie mamy nikogo, kto tam na stałe przy tym wielkim źródle robi.
There are enemies in your dungeon.
Jak ja zasykleniłem to wszystko. Ale wiadomo, o co chodzi. Chronić ogra, ale ogra nikt nie atakuje, więc o co chodzi? O co dym? No, promil żyje.
The ogre's big, wide, bulging eyes brimmed with tears because he still hadn't got enough beer.
Dobra, a mamy Evilness.
Even though the hoarding evil had already produced enough of it. Come on, give him the stuff already.
Ile kosztuje nowy snort? 750. Uj. Tysiak za ulepszenie, ale to jest dobre ulepszenie, że teleportarzy nie będą biegać mi po tym lochu. To byłoby przydatne. <clears throat> Ale no, nie teraz. No to przestańmy kopać. Jak to przestaniemy kopać, automatycznie więcej gnojków pójdzie na tamtego źródła.
Na dobrą sprawę, co my tutaj chcemy zbudować? Co my tu chcielibyśmy zbudować? Chyba nic. Salę relaksacyjną mamy, browarnię mamy. Chyba chcieliśmy tego, workshopa. Ale czy się teraz nada? Nie wiem, ale nad tym się już będziemy zastanawiać raczej w kolejnym odcinku, bo ten już trwa ponad 20 minut. Tak więc ja wam za niego bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. I nie potrzebujemy chyba workshopa, bo mamy skrzynki. A nie, bo to nie jest z tego. My nie mamy tak zbudowanego. Dobra. Cofam to, co mówiłem. <clears throat> Po prostu jestem debil. Dobra, w następnym odcinku już nie będziemy raczej poszerzać naszego lochu, bo to nie będzie miało zbytnio sensu. Będziemy tylko ulepszać nasze jednostki, powiększać naszą armię. A co z tego będzie, zobaczymy. Tak więc cóż, niech moc wielkiego zła zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.